Pozdrawiam wszystkich. Dłuższy czas mnie nie było. Troszeczkę tam byłem zajęty swoimi sprawami, ale wróciłem na rzekę. Warunki idealne. Leje, pada, stan wody się podniósł. Spróbowałem swoich sił. W sumie przyłożyłem się trzy dni. Trzy dni. Jeden kontakt ładny z rybą. Widziałem ją nieduża, pięćdziesiąt plus. I dzisiaj wracamy do gry tak na grubo. Coś z rodzaju tych naprawdę wielkich ryb. siedem siedemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem centymetrów. Piękne wybranie ze środka na białego woblera. Strasznie się teraz zaciąłem w lato na te białe woblery naturalne. Piękna walka, gruba, piękna, fajna ryba. Dawno już się tak nie pobawiłem z tą rybką. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.